Puls biznesu do słuchania.
Sebastian Mikosz nie chciał powiedzieć, czy LOT korzysta z IATA Travel Passu, więc postanowiłam o to zapytać Krzysztofa Moczulskiego, rzecznika narodowego przewoźnika. Zaczęłam jednak od pomocy publicznej dla linii lotniczych. Rządy większości krajów ratują narodowych przewoźników i tylko w Unii Europejskiej przeznaczyły na ten cel 30 miliardów euro. Pomoc dostał i LOT, 1,8 miliarda złotych pożyczki i 1,1 miliarda złotych dokapitalizowania. Czy to wystarczy? Jak sobie radzi narodowy przewoźnik?
Faktycznie sytuacja, z którą mamy w tej chwili do czynienia, jest absolutnie bez precedensu. Szczerze mówiąc, wszyscy liczyli na nieco większe odbicie, które niestety nie nastąpiło. Mówię tutaj o końcówce ubiegłego roku i praktycznie całym sezonie zimowym. No teraz z nadzieją wchodzimy w sezon letni. No i tutaj, tak jak wcześniej ogłaszaliśmy, dywersyfikujemy nieco nasze działania i oprócz tej siatki regularnej również powtarzamy to, co robiliśmy w ubiegłym roku, czyli program rejsów wakacyjnych, które cieszą się naprawdę dużą popularnością.
Ale ocenia pan, że radzicie sobie lepiej niż inne linie, gorzej, tak samo?
Oczywiście robimy wszystko, żeby radzić sobie lepiej i stąd oprócz tych rzeczy, o których mówiłem, czyli wznowienia połączeń regularnych i tej siatki wakacyjnej, mamy też na przykład współpracę z jednym z przewoźników wietnamskich, do którego wysłaliśmy kilka naszych samolotów wraz z załogami, także robimy wszystko, aby w tej sytuacji, w której się znajdujemy, wykonywać jak najwięcej operacji i znajdować jak najwięcej pracy dla naszych załóg.
A ile teraz LOT ma połączeń? Mniej niż w 2019 roku?
Jeżeli chodzi o samą liczbę destynacji, to myślę, że mówimy tutaj o zbliżonej liczbie, natomiast tą kluczowa tutaj jest częstotliwość. Wiadomo, że w tej chwili popyt na połączenia lotnicze, na podróże jest dużo niższy, więc mamy dużo niższą częstotliwość. Liczymy na to, że w sezonie letnim wykonamy w granicach 50% siatki tej, którą mieliśmy w roku 2019.
Można powiedzieć, że LOT ma strasznego pecha, no bo nie zdążył rozwinąć skrzydeł, jeszcze nie zdążył tak do końca się rozkręcić po ograniczeniach związanych z otrzymaniem pomocy publicznej, a przyszła pandemia. Pandemia, najpierw wszyscy myśleli, że potrwa miesiąc, dwa, trwa półtora roku. Zastanawiam się, czy podniesienie kapitału i pożyczka wystarczą na to, żeby LOT sobie poradził, bo wcale teraz nie jest tak różowo.
Niedawno prezes Milczarski mówił na ten temat, mówił, że faktycznie te plany, które robiliśmy i założenia do pomocy publicznej były skrojone pod nieco inny scenariusz, który niestety się nie spełnił, bo w tej chwili, tak jak pani wspomniała, to odbicie i ten powrót do normalności wydaje się być dłuższy niż komukolwiek się jeszcze kilka miesięcy temu wydawało. Natomiast zrobimy wszystko, żeby do tej normalności, do tego poziomu operacji sprzed 2019 wrócić. No tutaj trochę może anegdotycznie powiem, że dołączyłem do LOT-u ponad 7 lat temu i mój pierwszy budżet, który robiłem jeszcze będąc w produkcie, był na 4,5 miliona pasażerów, także można powiedzieć, że wróciliśmy trochę do tego etapu. No i liczę na to, że i wszyscy w locie liczymy na to, że uda się osiągnąć z powrotem ten poziom 10 milionów pasażerów, który mieliśmy w 2019 roku dużo szybciej i że dużo szybciej właśnie ten rynek podróży lotniczych się odbije i wróci do tego stanu, do którego się przyzwyczailiśmy.
Powiedział pan, że szukacie zysków, to znaczy macie dużą ofertę lotów wakacyjnych, destynacji wakacyjnych, a pewnie trzeba też było szukać oszczędności. Gdzie ich LOT szukał?
Myślę, że tak jak wszyscy, pierwsza podstawowa oszczędność to są stawki leasingowe i renegocjacje umów leasingowych, które stanowią największy koszt dla linii lotniczej, ale także w całej organizacji były szukane oszczędności, w dalszym ciągu są szukane oszczędności, także te dwa procesy, czyli zaciskania pasa i szukania możliwości biznesowych, wykorzystania floty są prowadzone równolegle i tutaj naprawdę robimy wszystko, żeby z jednej strony właśnie ograniczyć koszty, a z drugiej strony wykorzystać wszystkie możliwości, aby latać jak najwięcej.
A wspominał pan, że prezes Milczarski przyznał, że ta pomoc była szacowana na zupełnie inną sytuację, że nikt się nie spodziewał, że tyle będzie trwała pandemia, ale czy to oznacza, że LOT będzie potrzebował więcej pomocy publicznej, czy nie?
Myślę, że do tego potrzebna by była szklana kula, szczerze mówiąc, bo jak pokazują doświadczenia ostatniego roku, wszelkie predykcje, wszelkie szacowania i kreślenia scenariuszy są czasami boleśnie weryfikowane przez rzeczywistość. Także zobaczymy, jak przebiegnie sezon letni i jak wejdziemy w sezon ten niższy, czyli jak będzie wyglądała odbudowa połączeń regularnych od września. No i wtedy myślę, że będzie można więcej powiedzieć na ten temat.
Na pewno wrócę z takim pytaniem jesienią. A jak się teraz lata? Proszę powiedzieć, czy będzie Pana zdaniem w wakacje obowiązywać paszport unijny, zadziała, zafunkcjonuje, będzie sukcesem? Czy sprawdzi się ten paszport IATA, będzie trzeba korzystać z obu? Jak to będzie wyglądało?
Tutaj nic się nie zmienia w stosunku do tego, co mówiliśmy wcześniej. Wydaje się nam, i myślę, że to zdanie podzielają również inni, że kluczem do sukcesu i kluczem do powrotu pasażerów na pokłady samolotów jest przewidywalność, czyli właśnie jasność co do tego, jakie kryteria obowiązują przy wjeździe do danego kraju i pewna ich przewidywalność w jakimś nieco dłuższym horyzoncie czasowym. Myślę, że słabo wpływa na stymulację ruchu to, że te obostrzenia mogą zmieniać się dynamicznie. No w tym tygodniu mieliśmy eksodus Brytyjczyków do Wielkiej Brytanii z Portugalii, ponieważ rząd brytyjski określił Portugalię jako czerwoną strefę i w zasadzie Brytyjczycy mieli kilkanaście godzin na to, żeby wrócić do domu przed tym, zanim zacznie obowiązywać kwarantanna przy powrotach. Paszport covidowy, ten certyfikat, który w tej chwili jest planowany, unijny, wydaje się być, jeżeli chodzi o podróże w ramach Unii Europejskiej, dobrym rozwiązaniem. Natomiast też trzeba pomyśleć o tym, co zrobić, aby otworzyć ten rynek połączeń międzykontynentalnych. Stany Zjednoczone pomału już się zaczynają otwierać. Dobra wiadomość dla Polaków, dla naszych pasażerów jest taka, że Polska znajduje się w gronie krajów, z których będzie można podróżować do Stanów Zjednoczonych.
Myślę, że problematyczna będzie Azja, ponieważ no tutaj w dalszym ciągu są bardzo mocne restrykcje i nie słychać ani nie widać, aby miały one być w jakiś sposób znoszone. Także tak, jeżeli chodzi o Europę, to myślę, że paszport covidowy zadziała, ponieważ z tego co widzę, dosyć duża liczba krajów chce do niego przystąpić. Jest to narzędzie, które działa. Mam to w swoim telefonie i liczę na to, że bez problemu będę mógł przekraczać granice unijne. Natomiast kwestią otwartą jest właśnie dostępność rozwiązania IATY i jego zasięg, tak? Bo to jest kluczowe, tak żeby to rozwiązanie, które zostanie wprowadzone, obowiązywało w jak największej liczbie krajów i było honorowane przez jak największą liczbę rządów, właśnie pod kątem umożliwienia wjazdu pasażerom do danego kraju.
A LOT bierze udział w tych testach, czy korzysta z IATA Pass?
Przyglądamy się kilku rozwiązaniom. Jeszcze nie podjęliśmy decyzji co do uczestnictwa w konkretnym przedsięwzięciu.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był pan Krzysztof Moczulski, rzecznik LOT-u.
Dziękuję bardzo serdecznie i życzę udanych wakacji, najlepiej na pokładach polskich linii lotniczych LOT.